Siema widzowie. Dzisiaj poszukamy sobie Siren Heada. Chodźcie, musimy znaleźć Siren Heada. Musimy go pokonać. Mam kij nawet, aby go pokonać. Wczoraj widziałem jakiegoś dziadka, podszedł do mnie i powiedział: dam ci ten kij, ale za to musisz pokonać Siren Heada. I dzisiaj nagrywamy, że muszę go pokonać. Idziemy znaleźć Siren Heada. Ej, słyszycie to? Słyszycie to? Słyszycie to? A, co to jest? A, Siren Head! Uciekać! Szybko! Szybko! Błagam, słuchajcie! Zostawcie suba i lajka! Siren Head! Siren Head! O, jestem na górze! O, na górze! Uciekaj! Musimy uciekać! Siren Head jest! Szybko! Musimy uciekać! Siren Head nas goni! A, jest tam! A! Szybko! A, a muszę go bunkru napisać. Chyba nas tu nie znajdzie. To jest nasz bunkier przeciwko Siren Headowi. Musimy tu chwilę poczekać. O, odszedł. Idziemy. Odszedł. Idziemy. Nie ma gdzie. Gdzie on jest? Znajdę go. Muszę go znaleźć. Obiecałem dziadkowi, że go pokonam. A to jest! Szybko! Ogień! Piorun! Szybko uciekaj! Do bunkru znowu! Podpalam go! Rakieta! Znowu! Bomba atomowa! Uciekaj! Bomba atomowa zaraz nas gniecie! Aaaa! Gdzie idziemy go, musimy go znaleźć znowu. A, znowu tu jest! Szybko! Ogień! Piorun! Wiecie piorun? A, znowu tu jest! Musimy go znaleźć, bo jak go nie znajdziemy, zniszczy świat, całą ludzkość. Musimy iść do piwnicy po mojego pomocnika. A wiecie, kto to jest? Cartoon Cat. On nam w tym wszystkim pomoże. Idziemy po Cartoon Cata. A ja go muszę wezwać tajnym kodem. Wiecie, jaki to kod? Chodźcie, pokażę wam, jaki to jest kod. O, a Ignacy pomarańczka nie wziął jeszcze roweru, taka ciekawostka. Nie wziął roweru. Dobra.
Raz, dwa, trzy, raz, dwa, raz. Cartoon Cat! Idziemy po niego. O, jest tutaj, widzicie? Stoi. Idziemy po nim. Idziemy już. Po Siren Heada. Zniszczymy Siren Heada. Chodź, Cartoon Cacie. Idziesz za nami? Zobacz. Idzie? Idzie. Okej, chodź, idziemy. A tu jest! Szybko! Cartoon Cat! Na niego! Dobra, poleciał na niego! Walczą ze sobą! Walczą szybko! Pioruny! Pioruny! Ogień! Szybko uciekaj, Cartoon Cat z nim walczy! A, goni nas Siren Head! A, a. Cartoon Cat przegrał! Uciekajmy! Uciekać! Czekaj do bunkra! A, biegnie! Biegnie! Alarm Siren Head! Uciekać! A. Dobra, chodźcie za mną. Znam bardzo dobrą miejscówkę, gdzie pokonamy Siren Head. Nie, nogę! Raz, dwa. Jakiego, jakiej on jest długości? Cztery. Ja to liczę. Cztery. Piąty. Teraz musimy poczekać chwilę. O, już jest! Mamy złoty. Mamy złoty patyk. Widać, że złoty widać. Jest złoty. Onosimy to i jestem gotowy na walkę. A, Siren Head! Pioruny złote! Pioruny! Dobra, uciekł. Mamy czas. Mamy czas. Chodź. Idziemy. Musimy kilof odłożyć na miejsce. Musimy... Gdzie on jest? Widzisz go? Jest? Widzisz? Widzisz go? Nie widzisz? Nie ma go. Chodźcie, idziemy go znaleźć. Hmm, gdzie on może być? Krzyknijmy Siren Head! Nie ma go nigdzie. Ej, widzicie? Dom Siren Heada tam jest. Nie nagrywaj. Dom tam jest Siren Heada, widzicie? Idziemy! Szybko!
Zobaczmy, kiedy to było roku otwarte. tysiąc dziewięćset dwadzieścia. Berta. Musimy tutaj wejść. Może nie mogę otworzyć. Zamknięte. Ej, widzicie tą dziurę tam? Szybko! Tam jest jakaś dziura, chodźcie. Zobaczcie. Teraz dam wam taką ciekawostkę. Nie, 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 kaczka, nie, nie, nie. To ma kilka, to prowadzi do kanalizacji wodnej. Ale chyba ta kanalizacja wodna to basen Siren Heada. Zobaczcie, jakie to jest głębokie. Wielkości Siren Heada, zobaczcie. Zobaczcie tam, tam czełki nad rękę. No dosięgnąć nie mogę. Widzicie? To jest basen. A! A! Coś tam była jakaś syrena. Słuchajcie, słyszycie to? Słuchajcie, to, to jest chyba Siren Head. Poszedł pływać w basenie. Szybko. Musimy. Gdzie on jest? Musimy go znaleźć, zanim za późno będzie. Coś, zobaczcie. Kupa Siren Heada chyba. Chyba kupa Siren Heada musiał tutaj być przed chwilą. A my tego nie widzieliśmy? Chodźmy. Gdzie on może być? Pomóżcie mi, nie mogę go znaleźć. Tu jest! A! Uciekaj! Siren Head! A! Ogień! Piorun! Piu! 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 Woda! Lód! Szybko, uciekamy! Siren Head! Strzelam do niego z ognia! Ują, ują, ują. Strzelam do niego z ognia! Z ognia! A! Biegnie tu! A, o! O! Dostałem! O. Szybko, znajdź kamień mocy! Ej! To? Nagrywasz? Musimy kamień mocy! Bierzcie złoto! Musimy znaleźć złoto wszystko. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chodźmy. Tyle. Raz, dwa, nie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rzucamy Siren Heada! Szybko!
Jest! Ogień! Wybuch bomby atomowej! Piu! Szybko uciekaj! Uciekaj! Strzelę do niego bombą atomową! Bomba atomowa za trzydzieści, wy, sek- trzydzieści sekund wybuchnie! trzydzieści, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia osiem, szybko do bunkru! dwadzieścia siedem, dwadzieścia sześć, dwadzieścia pięć, dwadzieścia cztery, dwadzieścia trzy, dwadzieścia dwa, dwadzieścia jeden, szybko, trzy, dwa, jeden! Idziemy. Chyba on tu dziś będzie. Ej!